Thank you very much. Mr. Kurski.
Dziękuję, panie przewodniczący. Mimo że od 2004 roku Polska jest członkiem Unii Europejskiej, to do chwili obecnej nie pochylono się nad ofiarami rzezi wołyńskiej jako ludobójstwem na tle etnicznym. Mimo że na forum Parlamentu Europejskiego poruszano wielokrotnie sprawy innych ludobójstw, często w odległych krajach od Europy, to ta tragedia w dalszym ciągu czeka na swe upamiętnienie. Z szacunkiem pochylmy głowy nad ofiarami Wołynia lat 43-44, gdy z rąk ukraińskich nacjonalistów zginęło prawie 100 tysięcy niewinnych ludzi, których jedyną winą było to, że byli Polakami. Mordowano ich znienacka, o świcie, siekierami i maczetami. Palono żywcem całe wioski, nie oszczędzając nawet dzieci czy kobiet w ciąży. Mordowano wszystkich jak leci. Jak długo jeszcze współczesna Europa będzie milczeć na temat Wołynia? Wybaczyć można wiele, ale nie można zapominać, jaka była prawda. Nie można nie nazywać ludobójstwa ludobójstwem. Dlatego też we wrześniu tego roku Parlament Europejski powinien podjąć rezolucję w sprawie upamiętnienia ofiar rzezi wołyńskiej. Dziękuję bardzo.
Thank you very much. The last speaker is Mrs. Hibner.
Panie Przewodniczący! Ostatnia eskalacja przemocy w Nigerii, która utrzymuje się praktycznie od niemal 2 lat, musi budzić głębokie zaniepokojenie. Ataki terrorystyczne, którymi ofiarami pada najczęściej mniejszość chrześcijańska, zasługują na szczególne